Urodziny jej najlepszej przyjaciółki.
Ponieważ Kasia już za dwa dni ma urodziny, a my w piątek nie zdążymy jej dostarczyć prezentu, bo od dziewiątej do dwudziestej pierwszej będziemy w pracy, postanowiłyśmy się przygotować na jutro. Pierwszy, najważniejszy punkt programu to pianka oczyszczająco-nawilżająca, ponieważ według mojego tatusia dobre nawilżenie skóry to pierwszy krok do tego, żeby nie mieć zmarszczek w przyszłości. I do prezentu. Serum ujędrniający biust. Przyda się każdej kobiecie. Następnie reduktor celulitu. Podobno yy, redukuje kilka centymetrów w obwodzie ud, a ponieważ mama i Lena postanowiły zakupić ci na jutro ciasto, to na pewno się przyda. Żeby nie było, że jestem chamska, taki sam zestaw kupiłam dla siebie. Nie mogę dopuścić do tego, żebyś wyglądała lepiej niż ja. W końcu jestem młodsza. Mamy kulę do kąpieli. Zadbałam o to, żeby nie była różowa, bo Lena się rzuciła na wszystko, co różowe. Mamy również bąbelki poprawiające nastrój oraz plastry do depilacji nóg. Sama bym ich nie użyła, ale może się zdecydujesz. Kupiłyśmy też wino albo szampana, ponieważ uznałyśmy, że jak zobaczysz ten prezent, to się będziesz musiała napić.
Prosecco.
Nie, to nie dla ciebie. Eee, Lena zakupiła ci jakąś e, maseczkę odmładzającą. Nie wiem, nie próbowałam. Mam nadzieję, że skóry ci nie spali.
Żebyś była piękna.
I młoda. Płatki pod oczy redukujące przebarwienia. Slawik ich używa i sobie chwali.
Bardzo dobrze.
Oczywiście kartka z życzeniami. Dziękujemy bardzo za uwagę. Tym razem udało się nagrać cały film.